Hi! Dziś kolejny filmik z serii o niemych literach. Dziś weźmiemy sobie na tapet oczywiście kolejną z nich. Na wszelki wypadek dodam, mimo wszystko, czym są te nieme litery, jeżeli ktoś by nie wiedział lub nie pamiętał. Są to po prostu takie litery, które widnieją w zapisie słów, ale wcale ich nie wymawiamy. I jeżeli zastanawialiście się, dlaczego tak jest, no to powodem są zdecydowanie względy historyczne, ale i także pochodzenie danego słowa. A teraz przejdźmy już do litery. I tą literą na dziś będzie K. I K jest nieme w momencie, kiedy występuje na początku jakiegoś słowa. Tym razem oczywiście przykłady i mamy tutaj następujące trzy. Będą to przykłady, które jeżeli czytalibyśmy właśnie z K, to wyszłyby nam bardziej jako kni, know czy knitting. A tak nie mówimy, prawda? I jeżeli chcemy zrobić to poprawnie, po prostu opuszczamy K, czyli wyjdzie nam knee, no, knitting. Po prostu tyle. Druga porcja przykładów, w tym wypadku to te słowa i jeśli chodzi o nie, to też jak czytalibyśmy je z K, to wyszłyby nam następująco, jako knight, knife i knot. A tego też tak nie mówimy. I jak powiemy je poprawnie, opuszczając K, no to wtedy wyjdzie nam night, knife i not. I to tyle. Dodam, że na wszelki wypadek lepiej mimo wszystko sprawdzić to w słowniku, jeżeli nie jesteście pewni danego słowa, bo o ile zasada z reguły działa, o tyle angielski jest na tyle podchwytliwy, że być może zdarzy się przykład, kiedy faktycznie tak nie będzie. Polub, zaobserwuj i zasubskrybuj po więcej ciekawostek związanych z językiem angielskim. Bye!